Pozytywnie oceniam chęć wprowadzania zmian, natomiast no, tempo ich wprowadzania niestety nie jest zadowalające.
Dlaczego jest tak duży sprzeciw społeczny, jeżeli chodzi właśnie o, o chciwość banków? Dzień dobry, witam serdecznie, spoglądam na zegarek. No dwunasta minęła, więc zaczynamy najlepszy program o frankowiczach i dla frankowiczów, czyli Express Frankowiczów. To już jest, drodzy Państwo, odcinek dwieście trzydziesty piąty, a my zbliżamy się do końca maja, więc powoli chyba niektórzy zaczynają myśleć o wakacjach, ale na pewno nie jest to główny ekspert e, e, społeczności Życie Bez Kredytu, Kamil Chwiedosik, bo on zawsze myśli o frankowiczach i o ich bezpieczeństwie finansowym, tak bym to określił.
Dokładnie, w rzeczy samej. Dzień dobry oraz Zbigniew Urbański.
Drodzy Państwo, ci z Was, którzy oglądali poprzedni odcinek w ubiegłą niedzielę, na pewno pamiętają, że mówiliśmy o no, dość dyskusyjnej wypowiedzi prezesa B N P Paribas i dzisiaj właśnie do tej wypowiedzi odniesie się prezes Fundacji Ż B K Mariusz Galewski, ale to będzie za chwilę. On nam powie, dlaczego jest tak duży sprzeciw społeczny, jeżeli chodzi właśnie o, o chciwość banków, bo tak to trzeba określić. Ale teraz przechodzimy do zmian, które mają nastąpić w sądownictwie. Tutaj Ministerstwo Sprawiedliwości łączy siły z Ministerstwem Cyfryzacji i mamy mieć e-banki, e, przepraszam, <laughs> e-banki to już mamy, e-sądy, ma to wszystko przyspieszyć cały proces i tak dalej, i tak dalej. Ma, e, Kamil, ale powiedz mi, przecież sędzia, ja tutaj o jednym takim malutkim wycinku tych spraw mm, powiem. Sędzia zawsze może nie zgodzić się na e, tak zwaną e-rozprawę, czyli e, e, rozprawę online, więc o co tutaj chodzi, wytłumacz mi.
Tak. Czy myślę, że to jest szerszy dosyć projekt. Myślę, że też na tyle szeroki, że trudno sobie wyobrazić, kiedy on będzie zaimplementowany, bo teraz mówimy o testach, tak? Oczywiście no, ten digitalny asystent sędziego, czyli te, tak zwany D A S, o którym już wielokrotnie Ministerstwo Sprawiedliwości tutaj nam e, mówi, w zasadzie już tak długo mówi, że trudno sobie wyobrazić, kiedy realnie zostanie on zaimplementowany do wszystkich sądów, bo oczywiście są już trzy apelacje, w których jest to testowane, natomiast no de facto powiedziałbym, że to trochę takim małym uśmiechem można na to spoglądać, dlatego że w tak dużym państwie jak Polska, no te, te wszystkie zmiany w dosyć, myślę, że dosyć w prostym, nieskomplikowanym raczej obszarze, jakim jest właśnie sądownictwo, są tak długo wprowadzane. Dlaczego nieskomplikowanym? Dlatego, że zobaczcie, ile mamy polskich firm, którzy, które radzą sobie doskonale. Mamy firmy z sektora nawet kosmicznego, mamy firmy, które produkują satelity, całe systemy satelit, całe konstelacje w zasadzie, więc to, to są firmy, które są z, z polskim kapitałem, w Polsce są ich siedziby i potrafią zrobić naprawdę rzeczy no, niesamowite. A jeżeli chodzi o zwykły system do wsparcia sędziów, do wsparcia rozpraw, no, możemy to nazywać jak sobie chcemy, no to tutaj robią się problemy z wdrożeniem, z może nie tyle problemy, co no generalnie trwa to bardzo długo. I wyobrażam sobie, że tak naprawdę w, w dzisiejszych czasach ja bym raczej nie szczycił się tym, że coś chcę wprowadzić, a raczej bym powiedział, że coś wprowadzam i ma to taki, a nie inny skutek, łącznie z legislacją, która musi oczywiście towarzyszyć temu, bo zgoda jest, że bez legislacji to zmiany niewiele wprowadzą do przyspieszenia rozpraw. Także ja oczywiście pozytywnie oceniam chęć wprowadzania zmian, natomiast no, tempo ich wprowadzania niestety nie jest zadowalające i moim zdaniem może ono przyjść dopiero wtedy, kiedy problem frankowy już się tak naprawdę no, w jakiś sposób rozwiąże, bo sądy wcześniej czy później te wyroki wydadzą. Być może jest to w jakiś tam sposób obliczane, bo takie też z Ministerstwa Sprawiedliwości rzeczy gdzieś tam słyszałem, takie doniesienia, że może jest to obliczone na przyszłe spory dotyczące kredytów złotówkowych, czy sankcja kredytu darmowego, czy WIBOR. Dlatego no, trudno mi na dzień dzisiejszy to wszystko komentować w sytuacji, w której nie ma tak naprawdę jeszcze wdrożonego całego systemu, są jakieś tam zalążki tego systemu i wcale nie wygląda to jakoś super nowatorskie, jest to po prostu w zasadzie w każdej większej firmie takie systemy są od dawna wprowadzane, stąd też no nie można tutaj powiedzieć, że mamy jakiś ogromny przełom. Oczywiście miejmy nadzieję, że to przyspieszy rozpoznanie spraw.
A ja wiem, jak to się skończy.
Jak?
Sztuczną inteligencją, która przyspieszy cały proces trzy albo dziesięciokrotnie i wszyscy będą zadowoleni.
Dużo się o tym mówi.
Tak, naprawdę?
<laughs> Dużo się o tym mówi, a nie sądzę, że jest to na, na dzień dzisiejszy na tyle jeszcze um, rozwinięta technologia, w szczególności właśnie w, w sektorze państwowym, żeby można było z niej skutecznie korzystać, zważywszy, że, że, że wiele projektów w tym zakresie zostało zerwanych przez obecnie rządzących, stąd też trudno sobie wyobrażać, że, że ta sztuczna inteligencja realnie bez wsparcia sektora prywatnego pomoże nam tutaj w rozpoznawaniu spraw frankowych, dlatego że jest wiele firm, które właśnie poza, powiedzmy, tymi swoimi korowymi działaniami również mają duże moce przeliczeniowe.
No.
W Poznaniu jest taka firma, która ma ogromny, ogromną bazę właśnie pod, pod obliczenia i to wcale nie są komputery kwantowe, no bo wiadomo, że jak <laughs> będziemy mieli do czynienia z komputerami kwantowymi, no to już w ogóle będzie zupełnie inna historia, natomiast no na pewno w Polsce te komputery to za pewnie dwadzieścia trzydzieści lat najwcześniej wejdą, biorąc pod uwagę, jak dzisiaj dużo kosztów jest związanych w, chociażby w Stanach Zjednoczonych czy, czy w Chinach na stworzenie w ogóle takich komputerów. Także tutaj no, na dzień dzisiejszy bym powiedział tylko tyle i tutaj masz rację, że, że są oczywiście, można powiedzieć, te technologie, które realnie mogłyby wpłynąć na przyspieszenie rozpoznania tych spraw, natomiast jak patrzę to, co się dzieje tutaj w Ministerstwie Sprawiedliwości, to jestem, no można powiedzieć, trochę zawiedziony tym, mówiąc delikatnie.
Czyli nie będzie sędzi Google'a, bo tak jak mamy doktora Google'a. Poza tym, Kamil, umówmy się, niektórzy ludzie są nie do zastąpienia. Ja sobie nie wyobrażam prowadzić Ekspres Frankowiczów ze sztuczną inteligencją. No po prostu to jest niemożliwe.
Tak jest.
Dokładnie. Drodzy Państwo, Fundacja Ż B K, na czele której stoi prezes Mariusz Galewski. I właśnie to Mariusz z, zabrał głos w takiej bulwersującej sprawie, o którą, no, o której omówiliśmy w ubiegłym tygodniu. Chodzi o wypowiedź, a w zasadzie o wpis prezesa B N P Paribas pana Gdańskiego, który zarzucił Polakom antysemityzm i niewiedzę Polaków o finansach. I to wcale nie o chciwość chodzi, i to wyjaśni prezes Fundacji Ż B K. Ty się już odniosłeś w ubiegłym tygodniu do tego tematu, ale pamiętasz dokładnie sprawę Mariusza, dwukrotnie prawomocnie wygrał z bankiem i aż się prosi, że, żeby im pokazał po prostu słynny gest Kozakiewicza, tyle możecie mi zrobić, ja wygrałem po prostu i sprawiedliwość jest po mojej stronie.
No oczywiście, że tak. Powiem tak, no na pewno każdy konsument ma te same odczucia. Natomiast no wiadomo, że Mariusz jako osoba, która no, można powiedzieć dosyć szeroko zaangażowała się od wielu, wielu lat we wsparcie konsumentów, ma też inne na to spojrzenie, stąd to jest to bardzo ciekawy wywiad.
Warto też dodać, że fundacja zajmuje się nie tylko frankowiczami, to jest dużo bardziej rozszerzona działalność, która ma po prostu zajmować się kredytobiorcami.
Po prostu również misją edukacji społeczeństwa w zakresie tego, żeby nie dawały się po kolejne pokolenia nabijać w butelkę takim właśnie panom prezesom, jak tutaj wymieniony przez ciebie.
A więc zapraszamy serdecznie do przeczytania wywiadu z najważniejszym prezesem bardzo ważnej fundacji, Fundacji Ż B K, Mariuszem Galewskim, który jest już na naszym blogu. A my przechodzimy do kolejnego tematu. Poradnik Frankowicza maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Mity o ustawie frankowej, C U E, kredyt, euro i inne. To jest no, stricte twoja działka, Kamil. <laughs> Jak, powiedz mi, jak ten poradnik się ma w maju?
Bardzo dobrze. Oglądalność jest spora. Wiele tematów również dyskutujemy w formie odpowiedzi na komentarze, do czego oczywiście tak, do tego oczywiście również zachęcam, bowiem wydaje mi się, że ten dialog otworzył się naprawdę dosyć duży przez ostatnie lata.
No mam te, te komentarze tutaj i pytania.
To też ma związek z podniesieniem właśnie tej świadomości ekonomicznej i swoich praw w ogóle konsumenckich przez frankowiczów. Zresztą pytania tam są zadawane również przez osoby, które wcale takich kredytów nie mają. Stąd też powiem tylko tyle. No, cieszy to, że faktycznie docieramy z przekazem do osób, które mogą dla siebie czy dla swoich dzieci czerpać wiedzę i ostrzegać ich przed nieuczciwymi działaniami i praktykami banków.
No ja ci pozwól, że ci przeczytam takie dwa komentarze. Dziękuję za informację. W dalszym ciągu nie chce pan uchylić rąbka tajemnicy na temat nowej perspektywy przedawnienia roszczeń w kontekście pytań do T S U E.
To uchylę, uchylę.
No, no Kamil, uchyl, no.
Może powiem tak, no tutaj na pewno trzeba na to spojrzeć z perspektywy tego, że niektóre informacje niestety podlegają ochronie do czasu wydania wyroku. Wtedy dopiero T S U E zamieszcza te informacje. Wobec tego no, ja posiadam informacje, które są kwalifikowane jako może nie tajne, ale takie, których no niestety upubliczniać nie możemy. Stąd też na dzień dzisiejszy wszystkie okoliczności, które w ramach takiego postępowania mają miejsce, czy to nasze pisma procesowe, czy to też pisma procesowe chociażby Komisji Europejskiej, Ministerstwa Sprawiedliwości, et cetera, no niestety do czasu wydania wyroku muszą pozostać tajemnicą. Dlatego no bardzo mi przykro, że, że też bardzo chciałbym podzielić się z naszymi przemyśleniami odnośnie toku i przebiegu takiej sprawy, ale niestety regulamin Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nam na to nie pozwala.
Słuchaj, mamy okrutnego Mariuszka, który napisał <laughs> komentarz.
A pozdrawiamy, dosyć często, tak.
Pozdro- okrutnego. Panie Kamilu, ma pan rację. Niestety są kancelarie, które w odpowiedzi na pozew banku o zwrot kapitału jako jedyną strategię obronną zalecają potrącenie.
No zgadzam się, tak. Oczywiście jest to bardzo e, niewłaściwe działanie i tu cały czas podkreślam, że e, to, co często dosyć e, słyszę z ust e, członków społeczności Życia Bez Kredytu, to jest mnóstwo blogów, mnóstwo różnego rodzaju e, nieznanego pochodzenia e, komentarzy, e, które zachęcają do tego, żeby dokonywać potrąceń w przypadku, kiedy pozew został złożony, pozew S L A P przez bank. Oczywiście w takiej sytuacji traci się natychmiast odsetki, na które być może czekało się wiele, wiele lat. Są to kwoty rzędu nawet czasami kilkuset tysięcy złotych i to nie bez przesady. Dlatego powiedziałbym tak, na dzień dzisiejszy na pewno każda sprawa musi być potraktowana i oceniona indywidualnie, ale jeżeli spojrzelibyśmy na taką generalną zasadę, absolutnie bez zarzutu potrącenia w sytuacji, w której pozwał was bank właśnie wskutek wytoczonego powództwa typu S L A P.
Mam jeszcze jeden komentarz od youtuberki Marty, ale wiesz co, ja go nie przeczytam, bo tutaj no taka mięta jest, mój drogi, że szkoda gadać, więc to zostawimy sobie na pry...
Bardzo dziękuję za uprzejme komentarze <laughs> również.
Drodzy Państwo, my przechodzimy do naszego stałego modułu Poznaj eksperta życia bez kredytu, mecenas Marta Chęcińska i fragment ostatniego webinaru, w którym to właśnie pani mecenas Marta Chęcińska odpowiada na takie pytanie, czy banki nie mają innych instrumentów, tylko kreują pozwy S L A P? Zapraszam.
Ale w kontekście właśnie, Marto, tych pozwów typu S L A P, powiedz mi, kiedy banki je składają i czy tak naprawdę nie mają żadnego wyjścia, czy nie mają żadnych innych instrumentów, aby dochodzić swoich roszczeń?
No właśnie to, że mamy do czynienia z pozwem S L A P, a nie normalnym takim faktycznym pozwem, który zmierza do zaspokojenia roszczenia, świadczy o tym, że banki mają instrumenty ku temu, żeby się zabezpieczyć, rozliczyć i żeby to swoje roszczenie w jakikolwiek sposób urealnić i odzyskać. Natomiast pytanie jest, czy one chcą to robić. No właśnie po to banki decydują się na kreowanie tych wszelkich roszczeń i pozywanie kredytobiorców, a nie korzystanie z przysługujących im instytucji cywilnych. No właśnie nie po to, żeby zaspokoić swoje roszczenia i odzyskać chociażby wypłacony kapitał, ale po to, żeby wywrzeć presję na te osoby, które zdecydowały się na pozwanie banku. Także raz jeszcze trzeba podkreślić, bo te pozwy S L A P są faktycznie dosyć takim na czasie tematem i dosyć dużo kontrowersji budzą i, i, i zdarza się, że te pytania kredytobiorców i wątpliwości w zasadzie dotyczą tej kwestii, że to są jakby takie instrumenty w narzędziach silniejszego podmiotu w tej sytuacji banku, w którym bank dosyć jakby tak instrumentalnie formułuje roszczenia i nie chodzi w nim po, o to, żeby uzyskać zaspokojenie, czyli zasądzenie określonych kwot, tylko po to, żeby zmanipulować, wywrzeć presję, wywrzeć nacisk na tym biednym kredytobiorcy, a w ostateczności jakby na całej grupie tej społecznej, no bo to już niewątpliwie jest jakby problem o charakterze społecznym, i zablokować kolejne osoby, które zdecydowały się na, na pozwanie banku. Czyli tak naprawdę są to instrumenty, które no nie do końca powinny mm, odpowiadać tej i nie powinny uzyskiwać ochrony prawnej przed sądami. Natomiast niewątpliwie banki mają instrumenty ku temu, żeby się rozliczać. Natomiast w każdym tym przypadku wymagane jest, żeby banki przyznały, że te umowy są nieważne.
To są.
Jest, jest, jest tak, dokładnie, jest chociażby instytucja potrącenia. Jest artykuł dwieście trzy z indeksem jeden, który wyraźnie mówi, kiedy taki zarzut bynajmniej na chwilę obecną należy podnieść. Natomiast banki nadal twierdzą, że te umowy są ważne, że te umowy nie zawierają nieuczciwych klauzul niedozwolonych, że bank w sposób pełny, rzetelny przedstawił dany produkt i te obowiązki informacyjne były w danym przypadku w sposób pełny i należyty wypełnione. Także skorzystanie z tych wszystkich instytucji, które, jeszcze raz powtórzę, od lat istnieją w kodeksie cywilnym, było na wyciągnięcie ręki każdego banku. Nie jest to też prawdą, że banki nie mogły tego rozwiązać. No mogły to jakby pełen wachlarz instytucji, zresztą każda ze stron miała. One też świadomie jakby porzuciły te instrumenty, więc też nie widzę jakby tutaj takich podstaw, żeby znowu jakby kreować taką rzeczywistość, że te biedne banki zostały pozwane masowo przez kredytobiorców, ponoszą stratę i teraz można iść na kolejne ustępstwa i chociażby nie stosować tego prawa e, przedawnienia wobec nich, bo nie mogły wcześniej, że tak chyba też e, sędzia Maj w, których, w którymś pytaniu zasugerował, że banki e, w zasadzie do momentu prawomocnego wyroku nie wiedziały, jakie będą losy tej umowy. No nie, no banki miały instrumenty ku temu, żeby się stosownie zabezpieczyć. Jeżeli bank był w stanie z daleko posuniętej ostrożności chociażby podnieść zarzut zatrzymania, to mógł z daleko posuniętej ostrożności podnieść inne zarzuty o charakterze materialno-prawnym, żeby te e, swoje e, roszczenia zaspokoić. Skoro tego nie, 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 nie zdecydował się uczynić, nie chciał przyznać, że ta umowa jest nieważna. To w całkowitej kontrze, przecież jeszcze mamy sprawę przed Sądem Najwyższym aktualnie i też w odpowiedziach na skargi kasacyjne banki twierdzą, że tam nie ma niedozwolonych postanowień umownych, no to kierowanie tego typu pozwów na obecnym etapie, a nie dążenie do rozliczenia się w ramach tego postępowania zainicjowanego na kredytobiorcę, przez kredytobiorcę, no niewątpliwie należy oceniać jako taki instrument właśnie wywierania presji, a nie dążenia do dochodzenia swojego roszczenia.
Powolutku zbliżamy się do końca, przechodzimy do mm, odpowiedzi na pytania internautów. Napisała pani Wanda. Podpisałam ugodę z bankiem, ale uważam, że jest ona niesprawiedliwa. Czy mogę się odwołać od takiej ugody, na przykład wskazując, że zawiera ona klauzule abuzywne?
Tak, można się uchylić, mamy na to rok, trzeba oczywiście przeprowadzić to we, we właściwy sposób i dosyć często zgłaszają się do nas właśnie frankowicze z takimi prośbami, dlatego że po prostu zostały, zostali oni wprowadzeni w błąd przez swoje kancelarie, co do najczęściej kwot, jak i też zasadności podatku, czyli w ogóle kwestii tego, jaki jest realny, jaka jest realna korzyść, czyli jaka faktycznie na koniec dnia będzie korzyść wynikająca z podpisania takiej ugody, bo jeżeli odejmiemy podatek trzydzieści dwa procent, nawet jeżeli nie, nie, nie będziemy go odliczali od umorzenia salda kredytu, które generalnie tak jest koncepcją wymyśloną przez banki, bo te umowy są po prostu nieważne, wobec tego nie ma w ogóle żadnego salda, stąd nie ma co, czego umarzać, ale bardzo często te ugody są tak skonstruowane, że trzeba zapłacić podatek trzydzieści dwa procent od kwot zwracanych frankowiczowi. No i wiedza w tym zakresie, którą mógł dopiero później nabyć czy otrzymać frankowicz, może powodować właśnie, że został on wprowadzony w błąd, tym bardziej, że wiele banków pisze, że posiada chociażby jakieś indywidualne interpretacje, co znowu może prowadzić do, do takiego przekonania przeciętnego konsumenta, że skoro bank mówi, że podatek, podatku nie ma, no to wówczas mogę zakładać, że tego podatku realnie nie będzie, a później się okazuje poprzez chociażby interpretację indywidualną z K I S u, że taki podatek należy zapłacić. Stąd ja bym naprawdę sugerował przede wszystkim, żeby ugodę zawierać z faktycznie ekspertami, a nie po prostu na zasadzie szybko, szybko, bo bank dał mi, nie wiem, dwa tygodnie na podjęcie decyzji. A po drugie, jeżeli faktycznie taka ugoda została zawarta, no to można się uchylić od skutków prawnych takiej ugody, jeżeli ona oczywiście była zawarta pod, pod wpływem błędu.
Drugie pytanie od pani Patrycji. Moja sprawa trafiła do rozpatrzenia przez sędziego, który jest znany z tego, że wydaje wyroki niekorzystne dla frankowiczów. Co mogę zrobić, jeżeli wynik sprawy nie będzie dla mnie satysfakcjonujący? No jest, są rzeczywiście takie tacy sędziowie. Też, też ostatnio słyszałem.
No, zależy tak od sądu, natomiast ja bym się w ogóle tym nie przejmował, bowiem jest druga instancja, masz rację, także krótka odpowiedź, nie przejmować się jak najszybciej, żeby ten sędzia skończył sprawę w pierwszej instancji, nie znam sędziego, nie, nie znam sytuacji, natomiast na pewno nie lekceważyłbym tego, bowiem czasami po prostu może być też źle przygotowany pozew, wobec tego zweryfikowałbym, czy na pewno pozew jest dobrze skonstruowany, bowiem, bowiem w apelacji już nie można składać nowych wniosków dowodowych z uwagi na prekluzję dowodową, stąd też no, przede wszystkim zweryfikowałbym, czy na pewno mój pozew jest dobry, czy na pewno dobrze jest uzasadnione roszczenie co do zasady, co do wysokości i wtedy bym spoko- po prostu spokojnie poczekał na sąd apelacyjny, bo nawet jeżeli w pierwszej instancji nie otrzyma się zabezpieczenia roszczenia, to to jest możliwość złożenia takiego wniosku właśnie w sądzie apelacyjnym.
Tak. Ja też nie, bo druga instancja jest przecież, no właśnie. A już na koniec krótki materiał filmowy, w którym to mecenas Wiktor Budzewski odniesie się do roszczeń banków.
Według mnie T S U E powinien orzec, że ten termin przedawnienia roszczenia banku powinien być liczony od momentu, kiedy orzecznictwo stało się utrwalone, czyli od daty wpisu klauzul do rejestru klauzul niedozwolonych.
Kiedy te pierwsze wpisy się zaczęły pojawiać?
W dwa tysiące dziesiątym, a skończyły się w dwa tysiące szesnastym.
Wow. Czy to twoim zdaniem będzie przełomowe orzeczenie?
Zdecydowanie tak. Bo przede wszystkim będziemy orzekali o przedawnieniu, o czymś, o czym ja mówię już od ponad siedmiu lat. Ale co ważniejsze, no, jesteśmy w stanie wreszcie zakwestionować według mnie nieprawidłową uchwałę Sądu Najwyższego e, i tą uchwałę wydaną w składzie całej Izby Cywilnej. Także e, no ewidentnie tutaj e, cała społeczność e, ekspertów życia bez kredytu e, stanowi standardy zarówno polskie, jak i europejskie, bo przecież to orzeczenie będzie miało przełożenie na cały rynek konsumencki w Europie.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. dziewięć lat pomocy konsumentom.
Dziękujemy serdecznie panu mecenasowi, dziękujemy naszemu głównemu ekspertowi społeczności Życie Bez Kredytu, Kamilowi Chwiedosikowi.
Dziękuję.
Zbliża się druga tura wyborów. Kamil, na kogo będziesz głosował? Przyznaj się. Urąb, uchyl rąbka tajemnicy.
Na pewno, na pewno tak zrobię. <laughs> Jeszcze żeby nam film zablokowali na YouTubie. Tak, na pewno tak zrobię.
Nie, <laughs> spokojnie odpoczywajmy przez resztę niedzieli. Nie myślmy teraz może o wyborach, bo to jeszcze przed nami, ale co prawda już niedługo, a najważniejsze jest to, że macie na co czekać, bo my będziemy się witać z wami jak zawsze już za tydzień w kolejną niedzielę punktualnie o dwunastej. Pamiętajcie o nas, bo my o was nigdy nie zapominamy. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Dziękujemy pięknie panu mecenasowi Wiktorowi Budzewskiemu. Ja dziękuję naszemu głównemu ekspertowi społeczności Ż B K.
Proszę bardzo.
Rozpoczynamy drugą część niedzieli razem z Państwem. Widzimy się już za tydzień w kolejną niedzielę punktualnie o dwunastej. Nie zapominajcie o nas, bo my o Was nigdy nie zapomnimy. Jesteśmy tu dla Was, robimy to dla Was. Do zobaczenia za tydzień w niedzielę.
Do widzenia.